Róża Thun, eurodeputowana roku 2011, poseł do Parlamentu Europejskiego z ramienia partii Platforma Obywatelska. W Europarlamencie reprezentuje formację EPP, czyli European People Party. Od wczoraj ma też swoje biuro w Tarnowie przy ulicy Targowej.
Mam nadzieję, że to są korzyści obopólne. Ja będę mieć korzyść z tego, że mam biuro w Tarnowie, ponieważ im bardziej jestem zakorzeniona w poszczególnych miejscach, miejscowościach, w bliższym kontakcie z obywatelami, mieszkańcami mojego okręgu wyborczego, tym łatwiej mi jest przenosić ich oczekiwania, życzenia, troski na poziom europejski. Różne sprawy, legislacja polska, prawo polskie, zresztą prawo każdego kraju członkowskiego, mniej więcej obliczenia są takie, że między 70 a 80% tego prawa powstaje w Komisji w Parlamencie Europejskim, między Radą Europejską a Parlamentem Europejskim. Prawda? Komisja proponuje, a potem jest praca Parlamentu i Rady.
Rzeczywiście coraz więcej aktów i regulacji powstaje w Brukseli i Strasburgu, a więc w sercach Unii Europejskiej.
Żeby to prawo w realny sposób, w dobry sposób ułatwiało życie obywatelowi. Jeżeli prawo europejskie jest tworzone w Brukseli, jest przenoszone na grunt polski i musi być przenoszone, to ja jako ta osoba tworząca prawo na poziomie europejskim muszę je tworzyć w bliskiej współpracy ze strukturami lokalnymi i krajowymi. Prawda? Przenosić nasze potrzeby i dlatego z dobrego prawa korzystamy wszyscy, a ja korzystam z wiedzy, którą zdobywam w Tarnowie.
Róża Thun to eurodeputowana 2011 roku w dziedzinie rynku wewnętrznego oraz najbardziej wpływowa kobieta Małopolski.
Bardzo się cieszę, że pani posłanka jest tutaj z nami także otwierając swoje biuro. Ale dla mnie jedna rzecz jest istotna. Biuro to są cztery ściany. Jeżeli ono nie żyje, jeżeli ono nie ma ludzi, ci ludzie nie pracują, nie rozwiązują naszych problemów, to to jest martwe przedsięwzięcie. Ja jestem przekonana, że w biurze pani poseł Róży Thun nie tylko, że będą ludzie, ale będą sprawy, które będą do rozwiązania i te sprawy będą rozwiązywane na bieżąco.
Jak zapewnia europosłanka Róża Thun, będzie starać się jak najczęściej odwiedzać Tarnów. Mamy nadzieję, że dotrzyma słowa. Julita Majewska, Tarwizja.